Ja się musiałem przygotować. Ostatnie 3 lata, że to jest prawda. O, to jest prawda. Taką Polskę chciałem zobaczyć. Powiem wam, że jak po tych, pamiętacie, jak pan Maciek naciskał i mówił, żebym się wreszcie określił, to było bardzo trudne, bo zawsze jest taki lęk, że wezwiesz, a ludzie powiedzą: wejdź na drzewo. A to, co wysyłacie, tysiące, tysiące, słuchajcie, ponad 100 tysięcy podpisów złożyliście już. To jest niewyobrażalne. I emocje, które wiążą się z wysyłaniem, z oczekiwaniem waszym. Różne w życiu miałem sytuacje, tak jak każdy człowiek. Bolało, euforia, lęki, sukcesy. No, każdy z nas to ma. Ale dzisiaj, nawet wiecie, dużo z was zaczepiając mnie mówi, żebym na siebie uważał, żebym nie wsiadał do samochodu, żebym chronił tych, których kocham. Ale ja mam przekonanie, że to jest niemożliwe, żeby to się zatrzymało. Że my naprawdę to zrobimy. Że Pan Bóg nie dałby dojść do tego momentu, żeby co powiedzieć, że to wszystko nie ma sensu? Nie. My dokładnie zrobimy to, co planujemy. I to jest kwestia siły i wiary, którą budujemy. Nie przejmujcie się, drodzy Państwo, że jeszcze wszyscy wasi znajomi nie wiedzą, kim jestem, że nie wszyscy to rozumieją. Powoli. Naprawdę, mnie nauczono, mi moja profesura, wielcy ludzie, których spotkałem, nauczyli mnie cierpliwości. Ja na to, co robię dzisiaj, czekałem 5 lat. Wiem o tym, że to było przygotowywane. Ja się musiałem przygotować. Ostatnie 3 lata, że to jest prawda.